Zapamiętać. Po pierwsze, porządek musi być. Po drugie, nie obijamy się. Ty i ty poukładać klucze. Do roboty.
Ksiądz Bosko bardzo kochał swoich chłopców, dlatego chciał dla nich jak najlepiej, żeby potrafili się jak najlepiej odnaleźć w przyszłym życiu, żeby mogli założyć normalną rodzinę i zapewnić im pieniądze. Dlatego nie interesowało go to, czy dobrze znają łacinę, tylko żeby byli dobrzy w zawodzie. Wszyscy jesteśmy księdza Bosko.